Koliber Studio przedstawia Radiowy Teatr Sensacji. Słuchowisko pod tytułem Rozwiązanie.
Gdzie byłeś?
Co? Nie śpisz?
Pytam się, gdzie byłeś? Gdzie byłeś całą noc?
Całą noc?
Jest piąta. Nie zauważyłeś?
No to jeszcze wcześnie.
Oczywiście. Mogłam spać jeszcze dwie godziny przed wyjściem do banku. Mark, nie odpowiedziałeś mi.
O Jezu.
Znowu grałeś.
Co?
Oczywiście.
Wcale nie.
Ile?
Co, ile?
No ile pieniędzy przegrałeś tym razem?
O Jezu.
Ile?
No, no trochę. No nie tak znów wiele.
Nadal nie odpowiedziałeś mi na pytanie. Pytam się o konkretną sumę. Ile?
Tara.
Nie wzdychaj. Nie rób takiej miny, Mark. Mów.
No,
Powiesz?
dwa.
Co dwa?
No,
Chcesz powiedzieć, że przegrałeś dzisiaj dwa tysiące dolarów? Dwa tysiące?
tak.
A skąd tyle miałeś?
No, miałem. O Jezu, nie płacz.
Odczep się.
Ale
Zabierz ręce. Odczep się ode mnie, no. Nie dotykaj mnie. Mam tego dosyć. Ja już nie wytrzymuję, nie wytrzymuję.
przestań, przecież
Co? Co mam przestać? Nic się przecież nie stało, kochanie, prawda? Koniec. Ja już nie mam siły. Koniec.
znowu tragizuję.
Nie, nie tragizuję. Po prostu koniec. Wypaliło się. Ja mam dość. Wyprowadzam się.
Tak. No to rób jak chcesz, ale, ale pamiętaj, że cię kocham.
Tara! Tara! Czekam na ciebie od godziny.
Mieliśmy w banku szkolenie. Zresztą będę ci się tłumaczyła.
Jasne, nie musisz.
Słucham. Dlaczego czekałeś?
Tara, ja chciałbym cię przeprosić.
Znowu.
Proszę?
Mark, czasami zachowujesz się jak dziecko.
Ale dlaczego tak mówisz?
No zastanów się. Tyle razy mnie już przepraszałeś. Tyle razy.
Teraz to naprawdę.
Tak?
Tak. Naprawdę zrywam z tym.
Z czym?
No wiesz, z hazardem.
To miłe. A kiedy?
Kiedy co?
No kiedy zrywasz?
Nie, to znaczy już. Już zerwałem. To rzeczywiście głupie. Beznadziejnie głupie.
Rano nie byłeś o tym przekonany.
Kochanie.
Proszę, daj mi spokój.
Nie, to ja proszę. Poczekaj! Teraz to już naprawdę. Tylko chciałbym, żebyś nie odchodziła. Przemyślałem wszystko. Zacząłem już rozglądać się za jakąś robotą. Tylko zostań.
Potrzebujesz niańki, chłopczyku.
Nie. Potrzebuję ciebie, przecież wiesz, że...
Nic nie mów. Nie mów mi o tym, że mnie kochasz.
Okej, wiesz o tym.
Tak. Długo dawałeś mi dowody swojego uczucia. Nieprzespane noce, poszarpane nerwy.
Jezu. Było, minęło. Zobaczysz, teraz będzie zupełnie inaczej.
I oczywiście mam ci wierzyć.
Popatrz mi w oczy.
Nie.
Popatrz.
Mark.
Kocham cię.
Jedźmy do domu. Szybko.
Okej, kochanie. Taksi?
Jak?
Nie mam.
Nie masz.
Ale Okej.
Nie masz. Hm. I co ja mam teraz zrobić?
Ja...
Powiedziałem, żebyś się zamknął. Trzymaj pysk na kłódkę. Co za gnojek. Ta. No normalny gnojek. Nie ma forsy. Znowu. Nie ma forsy. Brakuje mu widać. Ale tupetu mu nie brakuje. Przychodzi tu po raz kolejny bez pieniędzy. No cholerny tupet. I co? I co ja mam z nim zrobić? Wiesz co, Mark?
Co?
A chyba będę musiał ukręcić ci łeb, stary.
Jak to?
Tak to, gnojku. Normalnie ukręcić łeb. Co ty sobie wyobrażasz?
Oddam.
Ile razy już to mówiłeś? Ile razy? I co? Nie powąchałem jeszcze złamanego centa.
Już niedługo. Słowo. Zaczynam pracować. Oddam.
Złapałeś robotę?
Tak. W fabryce.
A? <laughs> Robisz samochody?
Nie. W magazynie. Pomagam w transporcie wewnętrznym.
<laughs> No to ładnie.
To jest odpowiedzialna praca. Trzeba wszystko dobrze zorganizować. Wydawać części w ściśle określonej kolejności, żeby na taśmę...
No, daruj sobie te szczegóły. Dużo ci płacą?
No... Trzy setki tygodniowo.
Aha. To tak, yy, popraw mnie. Tysiąc dwieście miesięcznie.
No, tak wychodzi.
Mhm. A ile mi jesteś winien?
Piętnaście tysięcy.
Mhm. I?
Co?
Czy ty umiesz liczyć? Myślisz, że ja długo będę jeszcze czekał na forsę, co? Dwa lata? A może trzy?
Nie.
No to daję ci tydzień.
Jakoś to załatwię.
I ani dnia dłużej. Tydzień. A potem ukręcę ci łeb.
Pożyczał ci?
Tak.
Wszystko przegrałeś.
Tak.
Policzył sobie trzydzieści procent, tak?
Tak.
Wyszło piętnaście tysięcy.
Tak.
I teraz chcę, żebyś mu oddał, tak?
Tak.
Należało się spodziewać.
Tak.
Znasz jeszcze jakieś inne słowo?
Tak. To jest...
Wiesz, co to jest? Tragedia.
Tak. Że... Mhm. Wiem, kochanie, ja myślałem, że się odegram i nie wychodziło.
Więc znowu pożyczałeś.
No.
I znowu przegrywałeś, i znowu pożyczałeś.
Tak. No myślałem, że tym razem odegram się na pewno.
Myślałeś.
O Jezu. Zacząłem pracować. Naprawdę chcę oddać ten dług.
W ciągu tygodnia?
Taki mam termin. Ostateczny.
Mhm. A jakim cudem masz zamiar zarobić piętnaście tysięcy w ciągu tygodnia?
No.
No?
No. No, no nie wiem.
No właśnie.
Coś wymyślę.
Powodzenia.
Kochanie.
Tak?
A <clears throat> ty nie masz...
Piętnastu tysięcy? Nie.
Nie, nie, nie mówię o całej kwocie. Może masz jakiś wolny grosz.
Mam. Pożyczyć ci?
Mogłabyś?
Dwadzieścia trzy dolary i pięćdziesiąt sześć centów. Może być? Koleżanka mi powiedziała, że tu na mnie czekasz. Coś się stało?
Nie, tylko chciałem z tobą porozmawiać.
W domu porozmawiamy. Muszę wracać do banku.
Poczekaj sekundę.
Mark, co ty tu właściwie robisz o tej porze? Nie powinieneś być w pracy?
Wziąłem wolne, muszę z tobą porozmawiać. Pół minuty, dobrze?
Pół minuty.
Masz.
Hmm?
Czytałaś?
Co? No co?
Gazetę. Czy czytałaś poranną?
Nie, jeszcze nie.
No to przeczytaj.
Teraz?
No, no tak.
Słuchaj, ja myślałam, że chcesz ze mną porozmawiać.
Najpierw przeczytaj. Tu, ten artykuł.
Aha. Seria napadów na banki. Ten?
Tak, ten. Nie patrz tak na mnie, czytaj.
No dobrze, ale...
No, potem porozmawiamy. O, y, przyniosę ci kawę.
Nie, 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 dziękuję.
No dobrze. Czytaj, czytaj.
No?
Co? Nie, nie czujesz?
Czego?
Naprawdę nie?
No, co mam czuć?
No.
O co ci chodzi?
Przecież czytałaś.
No o jakimś gościu, który napada na banki.
No właśnie.
Mark, ja cię nie rozumiem.
Nie rozumiesz?
Nie.
Znalazłem rozwiązanie naszego problemu.
Coś ty wymyślił?
Pomyśl przez chwilę. Facet napada na banki. W pojedynkę. Staje oko w oko z kasjerką, a ona wydaje mu pieniądze. Kochanie, przecież ty jesteś kasjerką.
A ty chciałbyś zostać gangsterem. Wiesz co, Mark?
No.
Zaciśnij swoją prawą dłoń. Bardzo mocno.
Mhm.
Zaciśnij pięść. A potem mocno stuknij się w głowę. Odbierz, Mark! Odbierzesz?
Tak, tak, kochanie. Halo?
Cześć. To ja. Przypominam tak na wszelki wypadek, że jutro masz termin.
Tak, tak. Pamiętam.
To dobrze, że masz jeszcze czym pamiętać, nie?
Nie rozumiem.
Jeżeli nie będzie forsy, to nie będzie i główki. Powiedziałem, że łeb ukręcę, nie? Pamiętasz?
No, no tak.
Jakbyś zwiał, to wiem, z kim jesteś. Jeżeli ciebie nie będzie, to panna Tara...
Przestań. Powiedziałem, że dostaniesz pieniądze, to dostaniesz.
To dobrze, to... To bardzo dobrze. No to... Cześć.
Cześć.
Kto dzwonił?
Derek.
Kto to jest?
Mój wierzyciel. Znaczy, jemu jestem winny.
Aha.
Tara.
Co?
Wiesz, on mnie zabije. On mnie zabije, jeśli nie będę miał tych pieniędzy.
To tylko pogróżki.
Boję się, że nie.
Mark!
Co?
No, co się z tobą dzieje?
Ja nie chcę umierać. Nie chcę umierać i tyle.
Kochanie, kochanie, zrozum. Nie mogę się zgodzić na twój plan. Nie pomogę ci w obrabowaniu banku.
Kochanie,
Co?
popatrz mi w oczy.
Mark,
Kocham cię.
ja cię też kocham.
Wszystko jest przygotowane. Wejdę tuż przed zamknięciem, kiedy będziesz już sama w sali. Wszystko dobrze pójdzie. To jest jedyne rozwiązanie, Tara.
Ale musisz być chwilę przed szóstą. Jakieś pół minuty. Słucham pana?
To ja.
No przecież widzę.
No to...
No właśnie. Musisz przecież coś głośno krzyknąć.
Co?
O Boże, uwaga, to jest napad. Dawaj pieniądze, szmato.
Kochanie, w życiu bym tak do ciebie nie krzyknął.
Mark, przestań się wygłupiać. Tu są kamery. Ja nie mogę ci tak bez powodu wypłacić pieniędzy. Na taśmach wideo musi zostać jakiś ślad.
Aha. No to... Co, krzyczeć?
Tak.
Szmatą?
No dobrze, szmatę sobie daruj. Ale musisz przecież krzyknąć, że to napad i żebym wydała ci pieniądze. Masz broń?
No, mam, ale myślałem...
Nie, to, to nie czekaj, tylko wyciągaj i krzycz. Musisz mierzyć w moją stronę.
Okej. To jest napad! Forsa! Dawaj forsę natychmiast, bo rozwalę ci łeb! Dobrze?
Bardzo dobrze, kochanie.
Co to jest?
Alarm.
No, no i co?
Nie wyjdziesz stąd, dopóki nie przyjdzie policja. Oni już będą wiedzieli, co z tobą zrobić. Jak wejdą, to lepiej odłóż broń.
To... Jak mogłaś?
Popatrz mi w oczy, Mark.
No.
To było najlepsze rozwiązanie. Kochanie.
Było to słuchowisko Radiowego Teatru Sensacji.
Realizacja Koliber Studio.